Znikający czas. Poszukajmy więc przyczyn naszych obecnych problemów. Odłączenia od prawdziwych potrzeb, samotności w świecie pełnym obcych ludzi. Przecież wcześniej tak nie było. Należeliśmy do jednego plemiona, które dbało o siebie nawzajem. Byliśmy grupą stanowiącą jedność, zgromadzeniem dzielącym się obowiązkami. Dzięki temu przetrwaliśmy całe tysiąclecia, a jednak gdzieś po drodze odłączyliśmy się i rozpoczęliśmy wędrówkę w kierunku pełnego odosobnienia, samotności, funkcjonowania w otoczeniu obcych ludzi, którzy stali się zwykli, szarzy, przeciętni. Nie wspierają nas, wręcz trzeba na nich uważać, bo jedno złe słowo niszczy szansę na awans. Nieumiejętność nawiązania relacji z szefem działu marketingu sprawi, że twój zespół nie otrzyma należytego wsparcia. Nie znasz sąsiada? Okradną ci mieszkanie w wakacje i nikt nie zwróci na to uwagi. Tylko jak masz się zaprzyjaźnić z obcym człowiekiem, nieprzyjaznym, unikającym spotkania z tobą na klatce schodowej? Wygląda na to, że na drodze do coraz lepiej rozwiniętej cywilizacji zagubiliśmy wspólny cel życia i wspólny cel biznesu. Warto go odnaleźć? Zrozumienie, że samotne dochodzenie do celu jest pozbawione sensu, zajmie ci troszkę więcej czasu. Nauczysz się tego w etapie trzecim. Najpierw trzeba położyć fundamenty i dobrze przygotować grunt, ponieważ ma utrzymać całe twoje życie, czyż nie? Bezgraniczna wiara w siebie, którą masz osiągnąć, powinna balansować pomiędzy bezwzględnym fanatyzmem a codzienną wątpliwością. Wyłącznie wtedy zrozumiesz, że swoim największym kapitałem jesteś ty. Bez względu na to, jak bardzo ktoś się będzie starał, nie jest w stanie cię podrobić ani zastąpić. Stanowisz wypadową dziesiątek lat, setek tysięcy godzin. Twój organizm teoretycznie został zbudowany z tych samych komórek, co ciała innych ludzi, jednak codziennie jest poddawany miliardowi różnych kombinacji, zachowań i sytuacji. To, jak dziś reagujesz, decyduje o unikalności. Ty jesteś unikalny. Doceń to. Godzina to 60 minut, 24 godziny to 1440 minut, jeden rok to 365 dni, z których każdy daje ci tylko 24 godziny. W każde kolejne urodziny otrzymujesz dzięki temu 525 600 nowych minut. Zakładam, że mój słuchacz ma więcej niż 25 lat, czyli wydał już 13 milionów 140 tysięcy minut. A najlepiej, żeby miał 35-40 lat, czyli stracił lub wykorzystał od 18 do 21 milionów minut. Ponieważ tylko takie na pewno inteligentne osoby docenią wartość wniosków innych ludzi. Zdają sobie sprawę, że samodzielne zdobywanie wiedzy i doświadczenie cieszy, ale czas upływa i nie można być w kilku miejscach jednocześnie. Będąc więc kapitałem milionów minut, zapominasz o tym, jak unikalną jednostką jesteś. Fakt. Być może sporo tego czasu rozmieniłeś na drobne. Może dopiero zbliża się moment, gdy zaczniesz działać o wiele efektywniej. Świetnie. Zacznij zastanawiać się, na co przeznaczysz ten czas. Pomyśl przez chwilę. Pamiętaj, że czego jak czego, ale straconego czasu nigdy nie odzyskasz.
A jeśli masz ochotę, obejrzyj rewelacyjny film science fiction Wyścig z czasem w reżyserii Andrew Nicola, pracującego m.in. nad Panem Życia i Śmierci oraz Gattaką, Szokiem przyszłości, w którym walutą jest czas. Bogaci mają go miliony, biedni zaledwie kilkadziesiąt godzin dziennie. Jeśli nie zarobią, to...